Prawo i lewo.
Jeden naleśnik,
Dwa naleśniki.
trzy naleśniki.
Ktoś tu mówi o naleśnikach?
Właśnie mamy nową porcję. Proszę bardzo, Kobi. Śmiało.
I nie zapomnij o syropie.
Mmm, uwielbiam naleśniki.
Lubisz je bardziej niż dinozaury?
Co? Na śniadanie?
Lubisz je tak bardzo, czy tak bardzo?
Lubię je tak bardzo, że gdybym utknął na bezludnej wyspie, jadłbym tylko naleśniki.
<laughs> Gdybyś nie jadł nic innego, to cała wyspa musiałaby być z naleśników.
Naleśnikowa wyspa? Najlepsze miejsce na świecie! A są tam dinozaury?
Mogą być, ale będą ci wyjadały naleśniki.
O, to lepiej nie.
A może na tej wyspie jest też wulkan czekolady?
I nie tylko to! Plaże są pełne brązowego cukru!
Jej, brzmi wspaniale! Musimy się kiedyś tam wybrać.
A czemu nie teraz? Chodźmy szybko! Naleśnikowa wyspa czeka!
Tak, chodźmy!
Chodźmy!
Grajcie, Ziggy!
Hej, hej, już zaczynamy.
Przygody czeka smak.
I wszystkich was zapraszamy. Śpiewajmy razem tak.
Śpiewajmy tak.
Razem tak. Śpiewajmy tak. Razem tak. Śpiewajmy tak. Hej, hej, już zaczynamy.
Wszyscy razem wyruszamy.
Przygody czas.
Zaprasza was.
Więc chodźcie razem z nami. Czekajcie, już idę! Ale to będzie zabawa!
Ahoj tam, bosmanie Kobi! Jesteś gotów na przygodę?
Arr, pewnie, kapitanie Eddie!
Statek piracki, e? To statek piracki!
Mam nadzieję, że na tej wyspie jest naprawdę wulkan czekolady i plaże z brązowym cukrem.
Ktoś leci! Uwaga!
Leci! Uwaga! A!
Siowy papugi, sio!
Siowy papugi! A? Siowy papugi!
Przed nami maślana rafa!
I to się właśnie nazywa śliska sytuacja. Dobrze sterujesz, Eddie. E, Eddie?
Jej, narty wodne! Kobi, przejmij ster!
I ja mam sterować? No nie wiem, Eddie. Ty jesteś kapitanem.
O, to łatwe. Gdy Sofie mówi płyń w prawo, skręć w prawo, a gdy mówi płyń w lewo, skręć w lewo. Proste. Na razie!
Ale Eddie!
Po prostu słuchaj, co ona mówi! Juhu!
Lewo to... E, e, chyba tutaj? A może to prawo? Dlaczego nigdy tego nie pamiętam?
Przed nami coraz więcej masła. Wygląda, że się lepi. Szybko, płyń w lewo!
To znaczy, że mam skręcić tutaj.
Nie, nie! Mówię, płyń w lewo!
Płyń w lewo! Płyń w lewo! Płyń w lewo!
Juhu!
A więc to było lewo.
To było lewo! To było lewo! To było lewo!
Będziecie powtarzać to, co mówię, prawda?
Powtarzać, co mówię! Powtarzać, co mówię! Co mówię!
Hej, papugi, przestańcie!
O nie! Naszą naleśnikową wyspę otaczają rafy masłowe! Musimy je ominąć! Szybko, Kobi! Płyń w prawo!
Ojej, oby się udało!
Juhu!
Kobi, co ty wyprawiasz? Teraz płyniemy prosto na tę wyspę! Rozpłaszczymy się na niej, jak naleśnik! Teraz w lewo, teraz w prawo!
W lewo! Prawo! W lewo! W lewo!
Hej, nie mylcie mi! Wiecie, że nie odróżniam lewa od prawa.
Nie odróżniam lewa od prawa! Nie odróżniam lewa od prawa!
Cii, wszyscy was usłyszą.
Nie odróżniam lewa od prawa! Nie odróżniam lewa od prawa!
Sio! Sio!
Juhu! Ale wspaniale!
Kobi, trzymaj ster!
Kobi, trzymaj ster! Kobi, trzymaj ster!
Juhu! Uff, pod koniec trochę rzucało, ale było fajnie. Co się dzieje?
Statek ma kłopoty, a Kobi wcale nie słucha moich poleceń. Co na skaczące meduzy on w ogóle tam robi?
Też nie wiem, Sofie, ale zaraz się tego dowiem. Gotowy? Do zjazdu start! Potrzebna ci pomoc, Kobi?
Nie odróżniam lewa od prawa! Nie odróżniam lewa od prawa!
Te niemądre papugi. O czym one wciąż mówią?
Nie odróżniam lewa od prawa!
Nie odróżniam lewa od prawa?
One mówią o mnie. Dziękuję bardzo. Teraz wszyscy wiedzą, że nie wiem, gdzie jest lewo, a gdzie prawo.
O, Kobi, nie martw się.
Łatwo ci mówić. Dla ciebie i Eddiego to proste.
Przecież nigdy się nie nauczysz, jeśli nie spytasz.
Nie trzeba płakać i wstydzić się. Dla dziecka czasem coś trudne jest. Zdradzę ci sekret. Nie wiem, jak zawiązać je.
Chwila. Nie umiesz zawiązać butów?
Podam ci pomocną dłoń, bo ja też rozumiem to.
Dłoń, to, to,
Tylko powiedz o tym mi.
Mi, mi.
Chętnie dziś pomogę ci.
Ci, ci.
Dzięki, że mi powiedziałeś, Eddie. Ale Sofie, ty przecież umiesz wszystko.
O, czyżby? Umiem wiązać buty i alfabet znam. Nawet zjeżdżalnia nie straszna mi jest. Gdy przyjdzie noc, gdy leżę już, ciemności nadal boję się. Lecz poda ktoś pomocną dłoń, Jeśli sam rozumie to, nie wyśmieje cię.
Dłoń, dłoń. To, to. Cię, cię.
Ktoś, kto przyjacielem jest.
Jest, jest.
Podam ci pomocną dłoń, bo ja też rozumiem to.
Dłoń, dłoń. To, to.
Tylko powiedz o tym mi.
Mi, mi.
Chętnie dziś pomogę ci.
Ci, ci.
Dziękuję wam. Nie spodziewałem się, że możecie mi w czymkolwiek pomóc. Jesteście wspaniałe.
Wspaniałe! A, wspaniałe! A, a.
Hej, Kobi, pomożesz sterować statkiem?
Oczywiście! Znaczy, tak jest, kapitanie Eddie. Nasz cel? Naleśnikowa wyspa!
Uuu, wyspa! A, wyspa!
A teraz nasza impreza taneczna! Uwaga wszyscy, tańczymy! Bo pierwszy nasz ruch to obrót w prawo jest. Raz, dwa, trzy, każdy w prawo kręci się. Hej, Kobi, to jest impreza taneczna, a nie impreza rozglądania się wokół.
Wiesz, Tesso, ja... Uwaga, stop!
Chodzi o to. Lewo i prawo. Ja nadal ich nie odróżniam. Możesz mi pomóc?
O, dobrze, że poprosiłeś. I wiesz co? No pewnie, że ci pomogę. Do przodu ręce daj, nauczę zaraz cię. Gdy ręką wskażesz L, to znak, że lewa jest.
Na lewej ręce jest L, rozumiem wreszcie to. Ręka prawa tu, lewa tu i już nie mylę rąk. Dzięki, Tesso.
Nie ma za co! A teraz tańczmy jak Tessa! Taniec konga! A zapraszamy! Teraz konga w lewo!
Za mną! Lewo jest tutaj.
Kobi wreszcie się nauczył!
Dlatego, że spytał. Konga!
Oj, wow! <laughs>
<laughs>